Była żona Macieja Kurzajewskiego zakpiła z Kasi Cichopek. Poszło o niewinny komentarz. Paulina Smaszcz 49 litrów i Maciej Kurzajewski 49 litrów byli małżeństwem przez 24 lata. Niestety, ich miłość nie przetrwała próby czasu. Na początku 2022 rozpadł się również związek Katarzyny Cichopek 40 litrów i Marcina Hakiela 39 litrów. Wtedy zaczęło plotkować o romansie prezenterów Pytania na śniadanie. Ostatnio Paulina Smaszcz w dziwny sposób zareagowała na niewinny komentarz Kasi Cichopek pod zdjęciem Kurzajewskiego. O co chodzi? Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski od pewnego czasu tworzą zgrany duet na planie Pytania na śniadanie. Po tym, jak w marcu 2022 roku gwiazda M jak Miłość ogłosiła, że ona i Marcin Hakiel rozstali się po 14 latach małżeństwa, pojawiły się plotki, że za rozpad ich relacji może odpowiadać właśnie Kurzajewski. Zainteresowani jednak nigdy nie wypowiadali się na ten temat, a wręcz publicznie udowadniali, że łączą ich przede wszystkim sprawy zawodowe. Kurzajewski przez 24 lata był mężem dziennikarki Pauliny Smaszcz. Para rozstała się jednak w 2020 roku. Prezenter przez długi czas nie wypowiadał się na ten temat, w końcu jednak przyznał, że uważa rozwód za porażkę. Tymczasem jego ex-żona udzieliła kilku wywiadów i napisała o nieudanym związku w swojej książce Bądź kobietą petardą. Kropka. Jak zająć się sobą i żyć świadomie. Kurzajewski i Smaszcz doczekali się dwójki synów Franciszka 25 litrów i Juliana 16 litrów. Niedawno dziennikarz opublikował na swoim profilu na Instagramie post, w których pochwalił się swoim triatlonowym debiutem. W komentarzach posypały się gratulacje, a Katarzyna Cichopek zamieściła emotikonę serduszka. Jeden z portali opublikował artykuł na ten temat, a była żona Kurzajewskiego postanowiła skomentować go w nieco kąśliwy sposób. Ale się cieszę z tego serduszka Kasi. Wejery. OMG. Kropka. No tylko, że portal nie zauważył, że z gratulacjami pierwsi byli nasi synowie i ja, bo znamy wszystkie sukcesy Maćka od 25 lat. Hello. Kropka. Napisała na swojej oficjalnej stronie na Facebooku, którą śledzi prawie 10 tysięcy osób.